Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w drugim vlogmasie na kanale. Ja właśnie przyjechałam do Marcina, idę mu pomóc, ale pomyślałam, że szybciutko tutaj się jeszcze do Was <laughs> odezwę, zanim zacznie się taki codzienny chaos, bo małe rzeczy naprawdę mają znaczenie i potrafią bardzo poprawić humor. Nie przeszkadzało mi to, że musiałam skrobać szyby, bo mieliśmy minusową temperaturę w nocy, więc wszystko zamarzło, ale po drodze podziwiałam widoczki. Była taka delikatnie unosząca się mgła. Żałuję, że nie mogłam wam tego pokazać, ale unosiła się mgła, dodatkowo wszystkie krzewy, cała ta trawa na poboczach była zmrożona, był taki szron na nich i to tak pięknie wyglądało w tym słońcu. Mamy błękitne niebo, później ma zacząć padać, ale na razie niebo jest błękitne. Słońce było przepiękne o poranku, naprawdę takie małe rzeczy dla mnie mają znaczenie i ja staram się zauważać je w codziennym dniu, więc dajcie koniecznie znać, co wy dzisiaj takiego małego zauważyłyście, zauważyliście, co was ucieszyło, bo no, to tworzy nasze życie. Warto być otwartym, warto zwracać uwagę na naturę, na to, co dzieje się dookoła. Przepięknie to wygląda. Żałuję, że <laughs> nie ma mnie teraz w Polsce, bo podobno u was śnieg. No, mam nadzieję, że u nas też popada i że zrobi się tak bardzo klimatycznie, nastrojowo, tak zimowo. Mam ogromną, ogromną nadzieję, chociaż wiem, że małe szanse są na to, ale mimo wszystko liczę, że troszeczkę tego śniegu również tutaj w Anglii zaznamy. Dobrze, moi drodzy, drugi vlogmas przed nami, zapraszam Was serdecznie. Ja uciekam, zobaczymy, jak ten dzień będzie wyglądał. Cały czas, jak słyszycie, no jestem chora, mam zablokowany nos, bolą mnie troszkę zatoki, boli mnie gardło, ale zaraz <laughs> znowu wjadą w leki i mam nadzieję, że poczuję się troszkę lepiej. Zapraszam Was do oglądania, zróbcie sobie kawkę, herbatkę i vlogmas numer 2. Kręcimy!
Christmas time is full of wonder. Friends cannot be put asunder. Dreams come true in blaze and glory. There's no room for painful stories. Ooh, yeah. La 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 la.
This is
I hope you don't mind that I put down in
O Boże!
O Boże, dobrze jest, dobrze jest.
O Boże!
Grunt, żeby smakowało dobrze.
Zamknęliśmy kawiarnię i po raz pierwszy od momentu otwarcia usiadłam i pomontowałam troszeczkę. To było mega miłe, Marcinie. Bardzo fajnie. Powiem Ci, że mega przyjemnie. Usiadłam we własnej kawiarni, słuchajcie, otworzyłam swojego laptopa, wypiłam swoją kawę zrobioną przez Marcina, najlepszego baristę ever. I było to miłe. A teraz sprzątamy, ogarniamy i będziemy dekorować, ale mamy fantastycznych sąsiadów. Nasi sąsiedzi są, nasi sąsiedzi kwiaciarze, nie? Prowadzą kwiaciarnię. I tak podgadywaliśmy troszeczkę, pytaliśmy, czy może, jak to się nazywa, girlanda? Czy może jakąś girlandę mogliby dla nas skołować, coś tam zrobić fajnego. Wiecie, ja tam 2 razy czy 3 razy już byłam, podpytywałam. I Marcin poszedł i przyniósł. Ty przyniosłeś ją, tak?
Nie, oni przynieśli.
Oni przynieśli. I zaraz wam ją pokażę, bo wygląda przepięknie na tym parapecie i w ogóle.
Ja przepraszam bardzo, ja chciałbym nadmienić,
Tak? No. Co byś chciał powiedzieć?
że się nie mogłaś zdecydować. Musiałem ja wkroczyć, iść i zamówić.
No bo ja się ciebie pytałam, bo ja mówiłam, bo wiecie co, wiecie jaki był problem? Był taki, że Maciej chciał 6-metrową girlandę dookoła okna. Dla mnie to było za dużo.
Nie, nie no.
Ja chciałam tylko... Chciałeś dookoła, cały frame chciałeś zrobić.
Nie dookoła, tylko górę. No to nie byłaby 6-metrowa, tylko była 9-metrowa. Albo 10.
No to jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. No, a ja mówiłam, żeby zrobić tak troszeczkę mniej, żeby była tylko na parapecie, plus tutaj na górze, bo zaraz będziemy przyczepiać światełka i będziemy... Przyniosę w ogóle z TK Maxa, bo wczoraj kupiliśmy kilka ozdób. No to też sobie porozstawiamy. Co prawda TK Maxx troszeczkę mnie rozczarował, bo nie było tam za dużego wyboru i wszystkie te rzeczy były albo gdzieś tam pobrudzone, albo gdzieś uszkodzone, więc trzeba uważać, a te rzeczy wcale nie są tanie. Ale tak, mamy żywą girlandę, żywą. Mamy też szyszki. Jak się nazywa ten ostrokrzew, nie? Marcin?
Nie mam pojęcia.
Tak mi się wydaje. Mamy te liście ostrokrzewu i mamy również laski cynamonu i światełka. I to przepięknie wygląda. Ja wam to mówię, ale zaraz wam pokażę, bo naprawdę cudowna rzecz. Mam nadzieję, że się utrzyma, że będzie to cały czas w ten sposób się prezentować, ale nasi kwiaciarze, oni przychodzą tutaj dość często, są naprawdę super, uwielbiam. I w razie W myślę, że nam podrzucą jakieś pomysły, co zrobić, aby ta girlanda przetrwała to świąt, żeby przeżyła. No, ale to jest coś, powiem wam. Wow, wow. Jednak lubimy ludzi z pasją.
To mamy, to?
Marcin zrobi wam haul, słuchajcie. Haul świąteczny z TK Maxxa, ale poświęćmy chwilkę i
Docenimy sąsiadów.
tak, naszych florystów. Przepięknie to wygląda. Naprawdę. Mnie ta girlanda urzekła. Chętnie bym coś takiego w domu też gdzieś powiesiła, jak miała schody. Słuchaj, jak moja mama ma schody i ma tę balustradę.
Mhm.
Ale by to pięknie wyglądało. No zobaczcie. Cudownie. Idealnie tutaj nam się zmieściło na parapecie. Powiem wam, że pierwszorzędna robota. No, mega mi się podoba. Na zewnątrz mamy jeszcze choineczkę. Zaraz ją będzie trzeba przynieść. I teraz, panie Marcinie, haul z TK Maxxa. Pewnie niektóre rzeczy oddamy.
No wiem właśnie, ale to jest...
Tak mi się wydaje, bo dużo, dużo tego jest.
Poczekaj, bo przykleiłaś naklejki.
Aha, dobra. Haul z TK Maxxa, rzeczy świąteczne. Zaczynamy.
Świecąca gwiazda, tylko trzeba baterię skołować.
I ona będzie na naszym oknie.
Magda nie chce iść po baterię. Będzie wisieć sobie w oknie.
Sobie pięknie zawiśnie. <laughs>
No. Się zastanawiam, czy renifera też ten też powiesić.
Mhm. <laughs> Okej, dobrze. To się okaże.
Chyba że go postawimy tak. O, poczekaj. Byśmy go tak postawili może.
No, w sumie.
Też by dał radę, nie?
No, gdzieś tam jakoś go ładnie ustawić.
Tak. I tą choinkę wtedy też byśmy...
Mhm.
Patrz, taka choinka też niby świecąca.
Niby.
Tutaj byśmy tą choinkę postawili.
Okej.
Gdzieś gdzie lampki nie
Na razie wiecie, my tylko tutaj sobie tak <laughs> ustalamy.
Koncept.
Zobaczymy, bo też nie chcemy, żeby tego było za dużo.
I tu by była gwiazda, gdzieś wisiała.
Aha. Okej. Plus te lampki nasze.
Plus te lampki.
No to pokaż te lampki. Masz te lampki tutaj?
No.
Bo tutaj zobaczcie, dostaliśmy jeszcze girlandę. Jeszcze jedną, tym razem ona już jest sztuczna. I mamy też dzwoneczki! Ale super cute to wygląda. Mega. Za chwilę się tym zajmiemy. O, zegarek mi się rozładował. I lampeczki. Ojej. <laughs>
Nie ma co. <laughs>
Dobra, tym się zaraz zajmiemy. Dobrze, ale takie gwiazdki są. Zobaczcie. I to też ma być takie ciepłe światło. Ja się tym zajmę zaraz.
Dobra, to ja...
No dobrze, ale pokaż jeszcze resztę rzeczy.
Resztę rzeczy.
Jeszcze nie skończyłeś.
Aha, no to Magdy ten Nutcracker.
Ale zobaczcie, no czy on nam tutaj idealnie nie pasuje?
On się nie świeci.
Czy to nie jest kawiarniany dziadek do orzechów?
On jest. Tak, to pokazywałem.
Mhm.
Pokazywałem. Choinka to nie wiem, taka sama.
No mówię, w razie W to będziemy oddawać.
No i Mikołaj z taką paterą był.
Aha.
Stwierdziliśmy, że położymy kubeczek, przykleimy go i będzie no.
Przykleimy. Tak.
Tylko myślę, że takeawaya dać zamiast tego, chociaż wiem, że to lepiej wygląda,
Request. To lepiej wygląda. A powiem ci, że fajnie to wygląda z daleka.
ale nie wiem, czy tą naklejkę, czy po prostu bez naklejki.
Mhm.
No.
No. I to jest cały wielki, ogromny haul z TK Maxxa. Najfajniejsze rzeczy, jakie znaleźliśmy. Dziękujemy, pozdrawiamy, zawieszamy.
Nie wiem, czy tą naklejkę będę chciał przykleić.
Ale mi się podoba. Nie, ja też bym nie przyklejała. Bo Maciej jeszcze kupił taką naklejkę na szybę w kształcie choinki, ale ja bym jej nie przyklejała, ja bym zostawiła.
No.
Dobrze. No to moi drodzy, zawieszamy girlandę, światełka, ozdabiamy i będzie pięknie. Tak to wygląda w tym momencie. Dajcie znać, co myślicie, ale mi wydaje się, że wyszło pięknie. No powiem ci, Marcinie, jako nasze pierwsze okno kawiarniane, całkiem spoko. Mniej znaczy więcej, tak zostawiamy. I spójrzmy, jak to wygląda jeszcze z zewnątrz. Jednak Marcin nie odpuszcza, renifer być musi, gwiazda być musi i choinka również być musi.
Tak. Być musi.
<laughs> No dobrze. Chociaż w sumie teraz jak położyłeś te trzy rzeczy, to ta gwiazda nie jest taka samotna.
No właśnie to chodzi, nie? Że
Tak wygląda nasza pierwsza witrynka, panie Marcinie. Jak ci się podoba?
baterię trzeba założyć.
Jak ci się podoba?
To mi się podoba.
Pierwsza witrynka.
Mnie się podoba.
W życiu takich rzeczy nie robiliśmy. Spoko. Tutaj jeszcze by się przydała girlanda, ale to z florystami trzeba jeszcze chyba pogadać. Zobaczymy, co się da tutaj zrobić. Jeszcze mieliśmy takie dzwoneczki, jednak boimy się o szybę, więc spasujemy. I tak, moi drodzy, tutaj, o, idealnie, tutaj, idealnie nasz dziadek sobie będzie stał i nasza choineczka.
Tutaj wykopiemy sobie basen.
Ona mi się taka piernikowa choinka, tak mi się kojarzy z piernikiem, więc bardzo fajnie. I tutaj jeszcze zamieszkał Mikołaj. O, proszę. No. Więc tyle. Sprzątamy, ogarniamy, mopujemy i uciekamy. Ale powiem ci, że mega świątecznie, no. Fajnie. Ja uwielbiam to miejsce. Uwielbiam tę wnękę. No. A niektórzy nam podpowiadali, żeby tutaj był taki stolik barowy i hokery. A my się uparliśmy, dorzuciliśmy fotele. Fakt, że jest mniej miejsca, ale uważam, że wyszło o wiele lepiej. To jest nasza strefa VIP. I uwierzcie mi, że każdy chce tutaj siedzieć. <laughs> Każdy, kto przychodzi.
Ja raz tu siedziałem do tej pory.
Ja chyba ani razu. Bo wiesz co?
Może raz udało.
A nie, dzisiaj właśnie jak montowałam film, to akurat pan przyszedł i zamówił kawę.
Chciałaś usiąść tu, ale ten...
Nie, nie, wiesz, nie chciałam, bo wiem, że zawsze ktoś jak przyjdzie, to od razu zajmuje to miejsce. I pan przyszedł, zamówił kawę, ciastko i czytał książkę. I to mi się tak podobało. No, mega.
<laughs> Byś tak chciała.
Fajni ludzie tutaj przychodzą. Też bym tak chciała. No, ale wiesz co, ja chyba któregoś wieczoru naprawdę ja muszę tutaj przyjechać i sobie tak usiąść, wypić kawkę. Jezu, ja mam nadzieję, że chociaż taki jeden wieczór w grudniu.
Święta może.
Tak się zastanawiałam, żebyśmy się do sobie przyjechali na kawę. Sami sobie otworzymy swoją kawiarnię, przyjedziemy, wiesz? Przywieziemy kawkę i będziemy siedzieć.
Tak, znajomych zaprosimy na kawę, na ciasto.
No w sumie. No tak.
Możemy ludzi zaprosić na święta, na ciacho i kawę.
No nie ma to jak odpocząć, no.
No wiesz, no.
<laughs>
Zrobić sobie taki wiesz.
No. Ale fajnie, bardzo mi się podoba. Jak na pierwszy raz, 5 na 5. A wy co myślicie? Dajcie znać.
No ale to było genialne, co?
Nie, no pięknie.
No.
No, powiem wam.
No zobacz, no coś takiego byś miała, a masz coś takiego.
Ale ja od razu mówiłam.
Okej, ja wiem, że to wiesz, wytrzymać i po świętach adios.
No.
No też te sztuczne może im ten oddamy.
Ale wiesz co, to jest... <laughs> Ale to jest tak jak z tymi roślinami tutaj. Dużo osób mi mówiło, nie, nie, nie kupuj Magda żywych, kupuj sztuczne. A tak samo z tymi kwiatkami na stolikach. A ja nie, ja wolę co tydzień wymienić, wydać te 5 funtów, czy co półtora tygodnia, a od razu klimat jest całkowicie inny. Zgadzasz się ze mną, czy nie?
Zgadzam się, też wtedy nie wiedziałem, że będzie to kosztować 5 funtów.
Przyjemnie być znowu w domu. Dzień dobry, witajcie.
Ale...
A Maciej już odpakował swój prezent.
<laughs> Ja już odpakowałem. Black... O, Back Comfort.
Black. Ty black, ty.
Devil's Claw.
Myślę, że po dzisiejszym dniu naprawdę by ci się przydało.
Devil's Claw. Poczekaj, czekaj, co to jest Devil's Claw?
Taką kąpiel.
Aha, tak, jest choinka.
Choinka przyjechała!
Merry Christmas! Oh, thanks. Your tree, man. I'm so sorry we couldn't bring it to you.
Czarci pazur.
No na pewno wiedziałeś.
No wiedziałem, no.
<laughs> Na pewno.
To,
I co?
na pewno to śmieszne jest, że to ja dostaję solę do kąpieli, a nie ty.
Przyda się? Bo tylko ty lubisz brać kąpiel. No, z naszej dwójki to ty bierzesz zawsze kąpiel w wannie. To ty się moczysz w tej wannie.
Nie, ja lubię wodę.
To ty śpisz. Nie wiem, czy wy śpicie. Dajcie znać, czy wy zasypiacie podczas kąpieli w wannie, bo Marcin zasypia. On ma tendencję do tego, że pół godziny sobie przyśnie w tej wannie.
Relaksuje mnie to. Tak, i teraz dostaniesz, że to jest niebezpieczne i w ogóle można się utopić, można. Ale to...
No ale ty nigdy jakoś tak dużo tej wody nie nalewasz też.
No, tak wiesz, no tyle, że wiesz. <laughs>
Nie wiem, ja co, nie jestem dzieckiem, nie będę cię sprawdzać.
Ale ja tak, jestem ten, świadomy tego, że to jest niebezpieczne, ale ten... No co ja poradzę na to, jak się zaśnie, to się zaśnie. No.
No, to powiedz jeszcze jaka marka, pokaż z bliska.
Co to? Kneipp? Co to jest Kneipp?
To jest marka.
Nie znam człowieka. Co ja mam pokazywać? O, takie coś.
O. No bardzo ładnie.
Tutaj, tu. Tu fokusuj.
<laughs> Taka twarz schowam.
Tu fokusuj. O. O, jest.
Pięknie.
Takie coś.
No.
Wygląda jak słoik z przyprawami.
Możesz spróbować.
Wiesz co, ja wiem, jak co wygląda.
Czarci pazur.
Czarci pazur. Wiesz, jak co wygląda?
Jak to wygląda?
Jak ta herbata granulowana, owocowa taka.
To prawda. <coughs>
Aż teraz mam ochotę taką herbatę sobie.
To prawda, u babci zawsze się tą herbatę piło.
Tak, no.
Babcia zawsze miała, no.
Mhm.
I to była najlepsza herbata ever.
No, dziękuję.
U babci.
Dziękuję, dziękuję.
Proszę.
Teraz ty. Jak myślisz, co tam jest?
Szczerze? Ja myślę, że tam są kapcie.
Ty nie kupiłaś sobie ostatnio kapci?
Kupiłam dwie pary.
<laughs> No właśnie.
W Primarku.
Co, chciałabyś trzecią? Ja wiem, że ty uwielbiasz kapcie, prawie tak samo jak kubki.
Nie. Czy to jest koc? Wiesz, czy ja ci wczoraj to powiedziałam?
Co?
Że ja chciałam kupić koc, że ten koc mnie wkurza, ten żółty, bo on jest za malutki i taki ten.
Coś chyba mówiłaś, ale to jest, wiesz...
Czy ja coś ci mówiłam? Czy to jest podgrzewany koc? Elektryczny koc?
A wczoraj tak się śmiałem, jak mówiłaś, że tak ci zimno jest. Że ciągle ci zimno, mimo że tu jest gorąco, ale...
Ale fajnie! Jeszcze siwy. Powiem ci.
No się zastanawiałem, czy wziąć siwy, czy beżowy, ale stwierdziłem, że siwy wezmę.
Nie no, elegancko, panie Marcinie, no. I taki fluffy.
Taki futerkowaty trochę.
Ale fajny! Ej, nie chcę go teraz tutaj, ja go potem wyciągnę, jak się już wykąpiemy. Jak już będziemy nasz serial nowy oglądać, nasz nowy ulubiony serial, jak się wykąpiemy, to ja go wyciągnę i ja go przetestuję. Ale mega mi się podoba. Nie no, powiem ci, że trafiłeś. Bardzo. A ostatnio z Milką rozmawiałam, Milka mówiła, że kupiła sobie materac podgrzewany. Czy koc podgrzewany? Materac chyba. Bo mówiła, że na łóżko nałożyła i że tak super, że wieczorem jak idzie spać, to wiesz, te minusowe temperatury tak cieplutko. Fajnie ogrzane łóżko.
Ja nie wiem, ja śpię odkryty, ale... <laughs>
<laughs> A ja tak powiedziałam, kurczę, nie głupi pomysł. No ale tak, bardzo mi się podoba. No.
Nie wiem.
No, będzie testowanie, będzie sprawdzanie. Mega.
Ja nad ranem muszę nogę schować, bo nad ranem mi tak trochę marznie noga, ale ten jedna noga mi marznie, no drugą mam pod kołdrą, ale druga nie marznie.
Jedna ci masz, nie? Nie, bardzo fajny prezent. No, trafiłeś w dziesiątkę.
Tak myślałem, że nie byłem pewien właśnie tego, ale mówię, a wezmę, bo i tak ciągle ci zimno jest ostatnio, to...
Mi jest cały czas zimno. No.
No. Costco. 16 funtów.
Tak?
No.
Nie drogo.
No wiem właśnie.
No, dobra cena. Jakbyś dał mi to na Mikołajki, to też bym się ucieszyła.
Tak?
Mhm. Dzisiaj zamawiamy jedzenie, słuchajcie, robimy sobie tę przyjemność.
Dobra. Właśnie trzeba, wiesz, zamówić, żeby ten jeszcze przywieźli.
No. No. A masz coś dla nas przygotowanego jeszcze?
No mam tego suchara, co wczoraj wymyśliłem.
Znowu autorski?
Znaczy, wiesz, tak autorski, nie autorski, trochę taki odgrzewany kotlet, trochę sparafrazowany, tak się później zorientowałem.
Czuję się zaszczycona. Okej. No, mów.
Nie?
Mhm.
No. To jakie są ulubione owoce hydraulików? Angielskich hydraulików.
Jakie są ulubione owoce angielskich hydraulików?
Angielskich hydraulików.
Angielskich hydraulików, no.
Cranberries. <laughs>
Nie, no powiem Ci elegancko.
No.
Gratuluję. Bardzo dobra robota. Raz drugi. Bardzo fajnie.
Kran. Burst.
Rozumiem. Zrozumiałam od razu. <laughs> Żart powtórzony dwa razy już mnie śmieszy.
No, to jest suchar.
Okej. Nie no, spoko. Wiesz co, dlatego trzeba zawiesić ten obrazek.
Który? <laughs> Który? Dobra.
No. Dobra, moi drodzy, idziemy wciągać choinkę jeszcze. No bo nie miała baba problemu.
Co? Dobra, poczekaj. Ja przepraszam bardzo, że łapię za telefon, ale muszę zamówić jedzenie, bo...
Bardzo mi się podoba. Mega prezent. Dziękuję.
Proszę bardzo. A ty co chcesz, mówisz?
A tutaj słuchajcie, smak Wigilii.
<clears throat> Tak, wczoraj pół paczki zjedliśmy. Pół.
Ale jakie dobre są.
No, super są.
Tylko jeśli nie trafi się na pestki.
Pestki, tak, bo tak, no.
No, mają pestki.
Jedna była z takimi pestkami, no.
No, ale świetne. Klementynki, bardzo smaczne.
Czekaj, co ty chciałaś?
Costco.
Chow mein?
I spring rollsy i... Pięknie to wygląda. I jeszcze tak pachnie, słuchajcie. Uwielbiam żywą choinkę. Jest inna niż w zeszłym roku, ale wyjątkowo. Ja ją wybierałam. <laughs> Jestem z siebie zadowolona. Naprawdę mi się podoba. Nie jest zbyt duża, ale też nie jest za mała. Myślę, że powinno być ok. Oby tylko te igły zostały na miejscu. Wykąpałam się. Jak widzicie, mam mokre włosy. Przyszło jedzenie. Marcin się teraz kąpie, więc pomyślałam, że wykorzystam ten moment. Muszę w ogóle <laughs> umówić się kiedyś do tego fryzjera. Wykorzystam ten moment i otworzymy sobie wspólnie kolejne okienko w kalendarzu adwentowym. Może w ogóle Jeffa wypuściłam i odkurzył nam, więc odświeżył te podłogi, zebrał igiełki, poszło mu całkiem nieźle. I tak, okienko numer 2, bo drugi dzień już prawie za nami, bardzo intensywny. Ja jestem zmęczona, nie wiem jak to będzie dalej, ale też jestem mega podekscytowana i w sumie cieszę się z tego, co się <laughs> dzieje, no jak mogłam się nie cieszyć. Dobrze, dwójeczka, słuchajcie, już ją widzę. O proszę, a przepiękny jest ten kalendarz, mega mi się podoba ta grafika i nie wiem, czy ja będę odwracać te okienka, bo w sumie te choinki przepięknie tutaj mi wyglądają, no i mamy grecką flagę, no <laughs> uwielbiam. Dobra, dwójka jest tu, nagrywa się wszystko, więc wyjmuję Okienko. No coś jest w środku. I zobaczmy. Proszę bardzo, proszę bardzo. Widzicie? Dwójka. Zobaczmy, co jest w środku. Mamy żel krem Nourishing Probiotic. Okej, a coś po angielsku. Apply to the face and neck, avoiding the eye area. Not to be used for children under 3 years age. Doesn't contain live microorganism. Okej, czyli to jest żelokrem do twarzy probiotyczny. Ja lubię tę serię z greckim jogurtem. Tak, proszę Państwa, wygląda opakowanie. Z przyjemnością przetestuję, bo powiem Wam, że teraz używam, a raczej kończę i już dziękuję, krem z Health Labsa nawilżający i akurat go najmniej lubię z tej serii, nazywa się Glow On i widzę, że gdzieś tam pojawiają mi się suche skórki, więc zabieram ten krem do łazienki i będę go testować pewnie wspólnie z Wami. 20 ml, więc całkiem spoko pojemność. No fajnie, bo jak coś się u mnie sprawdzi, to myślę, że po grudniu, może w nowym roku, kupię sobie jakieś kosmetyki z marki Korres, bo naprawdę w tym roku bardzo mi ta marka przypadła do gustu, bardzo mnie zainteresowała i cieszę się, że mogę poznać ich asortyment. Więc proszę bardzo, jest krem. Jeszcze tej maseczki pod oczy nie używałam, ale jak będę miała czas i zrobię sobie taki wieczór, me time, wieczór, gdzie nałożę pielęgnację, gdzie będę mogła się troszeczkę odprężyć, zrelaksować i będę miała <laughs> więcej tego czasu, to wtedy z przyjemnością przetestuję i myślę, że gdzieś w grudniu na pewno Wam dam znać, jak to się u mnie sprawdziło, albo przetestujemy wspólnie, zobaczymy. A teraz, moi drodzy, ja się z Wami żegnam na tle tej pięknej choinki. Boże, nie wiem, kiedy my ją ubierzemy, ale nawet jak będzie tak sobie tutaj stała, to myślę, że i tak będzie cieszyć nasze oczy i pięknie tutaj pachnie, więc ja jestem zachwycona. No i teraz też sobie przetestuję ten koc, bo zakręciłam wszystkie grzejniki oczywiście, aby nic się z tą choinką nie stało. Jemy. Zamówiliśmy chińszczyznę. Uwielbiam. Mamy taki ulubiony takeaway. Zawsze od nich zamawiamy i jeszcze odpukać. Nigdy się nie sparzyliśmy. No, jeśli ten vlogmas Wam się podobał, to koniecznie zostawcie kciuka w górę. Dużo się działo, mam wrażenie, że mało nagrywałam, no ale zobaczymy, jak zmontuję ten film, to się przekonam, jak to rzeczywiście wyglądało. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na kanale. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Na razie, pa!
Co popsułeś?
Świeci.
Ja myślałam, że coś popsułeś. <laughs> Bardzo, bardzo przyjemnie.
I co, jak?
Bardzo cieplutko. Fajnie.
Tak?
Miło. Tylko jedyny minus to ten kabel taki jest.
Faktycznie, ciepłe. <laughs> Gruby.
Gruby i taki sztywny. Ale tutaj bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Jestem ukontentowana, bo mam cieplutki kocyk, mam ulubione jedzonko i mam serial.
To czekaj. No. Trzeba ten kabel wziąć.
Czego chcieć więcej?
Trzeba, wiesz co wziąć? O, ten kabel dnia wolnego.
Marcinie. No czego chcieć więcej, co?
<laughs>
No, to już swoją drogą, nie? To może kiedyś, może kiedyś.
No, powiedz, jak ci smakuje, bo to nowość, tego jeszcze nie zamawialiśmy.
No bo to jest nowość, tak? A jak to się nazywa?
Kurczak po chińsku z nudlami. Ty lubisz chow mein, to nudla spoko.
No, ujdzie. Ujdzie. Kary lepsze.
No. Kaczka z grzybami najlepsze, nie?
Kary lepsze.
Mimo że ostre.
No, kary lepsze, bo te pieczarki robią robotę. Także smacznego!